Cześć, z tej strony Paweł Salamucha. Mam do Ciebie ogromną prośbę. Otóż po odsłuchaniu tej audycji bardzo Cię proszę o jakąś aktywność. Może to być komentarz, łapka do góry, łapka do dołu. Takie działania pozwalają mi jako twórcy internetowemu ze swoim materiałem docierać do większej liczby osób. Z góry bardzo Ci dziękuję i zapraszam Cię do odsłuchania nowego materiału, który specjalnie dla Ciebie przygotowałem. Witam Was bardzo serdecznie. A więc by specjalnie nie przedłużać, powiem Wam szczerze, nawet podzielę się taką swoją prywatną refleksją, bo nagrywając już któreś z kolei takie króciutkie wideo, a mam nadzieję, że to również takie będzie, odpowiadające bardzo precyzyjnie na jakiś konkretny temat, na jakieś konkretne zagadnienie, zaczynam dostrzegać ten potencjał Twittera, tak? Czyli ograniczoną liczbę liter i jakby mus wypowiedzenia się w jakiejś konkretnej sprawie. Ale do czego zmierzam? Dzisiaj kolejny temat, czyli godzenie się albo tworzenie sobie takich oczekiwań, że jeśli mi nie wyjdzie w ten sposób, to może w jakiś inny. Do czego zmierzam? Na jednej z moich grup, którymi zarządzam na Facebooku, pojawiła się taka dyskusja na temat inwestycji w pewien walor. I tam pojawiły się argumenty, że no, pojawiła się bardzo ciekawa formacja techniczna na tym walorze z możliwością zakupową. No i dalej ciągnąc temat, w sytuacji, gdyby ta formacja nie zafunkcjonowała i okazała się decyzja błędną, to najwyżej będę czerpał zyski z tytułu dywidend. No i tu bardzo mocno zapaliło mi się czerwone światełko, ponieważ pojawiło się kilka wątpliwości, na które chciałbym, żebyśmy teraz sobie świadomie odpowiedzieli. Po pierwsze, realizując swoje inwestycje w oparciu jedynie o analizę techniczną, to już powtarzając się po raz enty, opieramy się na psychologii tłumu, na pewnego rodzaju preferencjach inwestorów. To, że wyrysowują się pewne formacje, świadczy to o tym, że tłum, czyli w domyśle inwestorzy, na temat jakiejś spółki mają określone zdanie. Tam nie ma ani nuty, jeśli patrzymy na wykres, wiedzy fundamentalnej. A więc my tak naprawdę nie wiemy, w jakiej kondycji fundamentalnej jest firma. Czy pieniądze, które posiada, już pochodzą z kredytu, czy z działalności operacyjnej, czy po prostu nie posiadają pieniędzy i nie spłacają swojego zadłużenia, a cała formalna ścieżka jakby wyciągnięcia tych pieniędzy przez wierzycieli jest tak długa, że ta firma jeszcze się utrzymuje na powierzchni. Tego z wykresu się nie dowiesz. Przynajmniej nie na pierwszy rzut oka, tak? No bo możemy po wykresach widać, że jeśli cena spada, tak, ten jest tam ukształtowany trend spadkowy, to bynajmniej nie jest to nic, co mogłoby wskazywać, że firma jest w dobrej kondycji. Ale niemniej jednak Do jakichś tam korekt na tym rynku dochodzi, a więc nawet czy rozpatrujemy sytuację względem spółki od wielu miesięcy w trendzie spadkowym, czy spółki, która jest w trendzie wzrostowym, a mamy do czynienia z korektą, to w jednym i w drugim wypadku takie stwierdzenie, że jeśli nam ta formacja nie wyjdzie, to przynajmniej będziemy bronili się albo pocieszymy się dywidendą, jest błędne, ponieważ w pierwszej chwili musisz sobie uświadomić, że o to chodzi w analizie technicznej, o to chodzi w grze w oparciu o analizę techniczną, żeby podejmować decyzje, które mówią, gdzie kupujemy, ale też gdzie będziemy się bronić, a więc za te decyzje powinniśmy też ponosić konsekwencje. To nie jest na zasadzie takiej, że już ożeniliśmy się z tą spółką i do końca musimy w niej wytrwać, tylko jest poziom wyjścia. Te poziomy są na tyle oddalone, ponieważ też doświadczony inwestor ma świadomość tego, że ten timing inwestycyjny nie zawsze jest taki odpowiedni. Chcielibyśmy, żeby nasza każda transakcja od razu na drugi dzień zaczęła już dla nas zarabiać pieniądze, ale może się okazać, że źle podjęliśmy decyzję, no i jeszcze upłynie trochę czasu, zanim ta decyzja się, a inaczej ten ruch, który oczekujemy, tak, zwizualizuje na tym wykresie. Dlatego też te limity stop są na tyle odsunięte, żeby to nie było tak zero-jedynkowo, tak, że dzisiaj otwierasz, a jutro już od razu cię wyrzuca z pozycji. No chyba że faktycznie ten ruch będzie na tyle dynamiczny, przestrzeń cenowa, a tą jesteśmy w stanie jedynie zidentyfikować, bo do czasu nie możemy w żaden sposób się wgryźć, ale ta przestrzeń cenowa jest na tyle w naszym zasięgu, że możemy zaplanować te poziomy i to nas powinno bronić przed nami samymi, przed naszymi błędnymi decyzjami. Natomiast to stwierdzenie, że w razie czego będę miał pieniądze z dywidendy, no to niestety, ale jest to ucieczka od odpowiedzialności. To jest mniej więcej coś na poziomie tego, że to jest inwestycja na 3-4 lata, tak? I tyle. I w ten sposób umywamy się tak naprawdę od odpowiedzialności. Jak możesz się domyśleć, nie jest to żadne rozwiązanie, nie jest to żadna droga na skróty, nie jest to swego rodzaju twój indywidualny sposób, na który ty sam wpadłeś. Nie, to jest ucieczka od odpowiedzialności i im szybciej sobie to uświadomisz, tym mniej błędów w związku z takim podejściem popełnisz w przyszłości. Dlatego też podsumowując całe to dzisiejsze nagranie, jeśli wiesz, co chcesz rozgrywać, w oparciu o co, to trzymaj się tych zasad, a nie rób czegoś takiego, że sobie po prostu będziesz rynek dopasowywał do siebie, bo to nigdy, naprawdę nigdy na dłuższą metę nie działa. Tyle jeśli chodzi o dzisiejsze nagranie. Jeśli masz jakieś pytania, to zachęcam do ich zadawania w formie komentarzy pod tym nagraniem. No i do usłyszenia w kolejnym. Pozdrawiam, Paweł Salamucha. Cześć!